Dzień dobry, witam wszystkich. Dajcie znać, czy widać, czy słychać. Slajd o ryzyku już jest widoczny, także proszę się zapoznać. Mam nadzieję, że każdy jest świadomy ryzyka. No i przechodzimy. Przechodzimy do tego, co ważne i ciekawego geometria Fibonacciego na ropie. W T I zbliża się do takiego poziomu, gdzie może zadziałać, uwaga, statystyka pomiędzy mierzeniami wewnętrznymi, a dokładnie między wewnętrznym a zewnętrznym. I tutaj chcę Wam pokazać ten motyw przy tak mocnym wolumenie skumulowanym, który prawdopodobnie będzie za chwilę, może dzisiaj, może jutro, może po południu, będzie miał, e, miejsce. Zwróćcie uwagę na wolumeny. Otoczenie jest ogromne, otoczenie popytowe, tak? Popyt jest ogromny, cały czas jest zielono. Wartości są narastające. W tym momencie według mnie ten poziom, który tutaj jeszcze trzyma, on, e, tak naprawdę trzyma już któryś dzień. Zwróćcie uwagę, że to osiem osiem sześć, no przy tak dużej liczbie testów wiadomo, że w końcu zostanie nadbite prawdopodobnie lub wybite wyżej. No i mamy jakby z góry ustalony poziom tego wybicia, tak? sto dwadzieścia siedem i dwa to jest pierwszy przystanek, gdzie, e, znajduje się dosyć mocny taki układ geometryczny właśnie na W T I, to są okolice siedemdziesiąt jeden czterdzieści cztery. Ten poziom w tym momencie wynika też z układu harmonicznego, z układu Butterfly'a, w tym momencie go pokazuję. Tutaj ta fala B C malutka, wiadomo, może jeszcze się tam troszeczkę wydłużyć, natomiast najważniejsze jest to, co się znajduje wyżej, a więc punkt D geometria, no i to mierzenie właśnie sto dwadzieścia siedem i dwa, kończące, wypełniające cały układ harmoniczny. Także to jest setup przy tak mocnym otoczeniu. Pamiętajmy zawsze w zgodności Fibonacci fale wolumen, tak, e, mam to Rozpisane, ta fala C D wzrostowa jest bardzo prawdopodobna do tego, żeby się za chwilę wypełniła. Jeżeli chodzi o złoto, złoto też wygląda ciekawie, ale do złapania dołka, tak jak to woli spadającego noża. Ja pokazywałem na Twitterze, właśnie wysłałem Wam na czacie, też dajcie znać, czy obserwujecie moje zagrania, moje poczytania na żywo na Twitterze, macie linka na czacie, ale jeżeli ktoś jest na Twitterze, wpiszcie sobie z polskimi znakami moje imię i nazwisko, Łukasz Fijołek, to jest mój indywidualny taki projekt, projekt czy też profil, gdzie prowadzę rodzaj dziennika publicznego, tak, z zagraniami, z motywami wejścia, wyjścia, setupy też omawiam, no i wszystko w czasie rzeczywistym na żywo. Wiadomo, do południa, po południu, no zawsze wtedy, kiedy skalpuję, wykonuję jakieś ruchy, podejmuję decyzje. Dzisiaj między innymi było łapanie dołka na sześćdziesiąt jeden i osiem, na tym zrzuceniu, pokazywałem to na Twitterze z samego rana, skalpy wziąłem, Nasdaqa tak samo łapałem, także typowe zagrania właśnie poranne, godzinka, dwie i kończymy, tak? Przechodzę oczywiście potem na sesję amerykańską, więc piętnasta, szesnasta. W tym momencie sześćdziesiąt jeden broni, bardzo ładny wolumen i na to też było zagranie, czyli w pełnej zgodności. Statystyka na złocie wiemy jaka jest, sześćdziesiąt jeden i osiem działa od lat, w tym momencie ta reakcja no, <laughs> jest niemalże książkowa, bardzo ładne uzupełnienie, połączenie z Z Z B, no i ten wolumen dodatkowo mi pokazuje właśnie zgodność i ten motyw do, do wzrostu. Według mnie tutaj jeden do jeden może być wypełniony, a więc ten motyw oparty na one-to-one, zobaczcie, od dolnej do górnej krawędzi, górna krawędź tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dwa. No to były te, to znaczy były, były poziomy, które widziałem i które cały czas są tak jakby aktualne, więc <clears throat> tutaj ten zasięg wzrostów na złocie w one-to-one, czyli w tę górną krawędź, górne ograniczenie tego prostokąta jest jak najbardziej ok. Przechodzimy dalej. Zobaczmy szybciutko na indeksach, co tam słychać. Tak, indeksy bardzo ładnie wybroniły te dołki, zarówno dax, zobaczmy też <clears throat> Nasdaqa. Tak, to było łapane, może zacznę od Nasdaqa, bo tam też było kilka pytań. Łukasz, na co było wejście. E, Na Twitterze zazwyczaj pokazuję, omawiam to wszystko, no ale może nie każdy doczytał, już wam tutaj e, pokazuję, tak? Był, co ciekawe, bardzo taki wewnętrzny układ harmoniczny, już naprawdę nie pamiętam, czy pokazywałem, czy nie. Na Twitterze dzieje się to wszystko szybko, niekiedy nie ma czasu na takie dokładne omawianie, natomiast tutaj był układ w układzie, tak? Czy jak to woli geometria wewnętrzna, więc ten układ harmoniczny z punktem D, z pięćdziesiątką całego ruchu wzrostowego i z budującym się wolumenem popytowym. Na to były wejścia, moi drodzy, tutaj ten dołek łapałem jak najbliżej, wiadomo, punktu D, wejścia mają być bardzo blisko poziomu Fibonacciego. No tutaj ta pięćdziesiątka, pozycja już zamknięta z dużym zyskiem. Tych pozycji było dużo, bo cztery pozycje, jedna albo dwie były na złocie, dwie chyba. Także też bardzo fajny poranek. No według mnie tutaj ciągniemy dalej, bo jeżeli Europa odwróciła sesję azjatycką, sesję nocną, to znaczy, że Ameryka wejdzie i prawdopodobnie wybije nowy szczyt, a więc ten poziom z dwudziestego pierwszego, z wczoraj, z godziny dwudziestej trzydzieści według mnie jest do wybicia i ta trzynastka z przodu raczej do za, za, zaatakowania. Trzynaście K, moi drodzy, trzynaście tysięcy, okrągły psychologiczny poziom na Nasdaqu. Na DAXie też wygląda ciekawie, w ogóle tutaj też te piętnaście i pół tysiąca, nie wiem, czy pamiętacie z niedzielnej odprawy, jeżeli nie, to przypominam nieśmiało, bo ten poziom jest, no, już na celowniku. Bardzo ładne wzmocnienia. Sam poziom wynika z szerokiego mierzenia, ale też z takich lokalnych typu M piętnaście, setupów takich bardziej dziennych, intradayowych i to są te okolice piętnaście i pół. Ja o tym mówiłem, poziom powtarzam, wzmocnienie mamy sto sześćdziesiąt jeden stoi, prawda? Więc tu jest naprawdę punkt odniesienia na dzisiaj. Tak to traktuję, że ten poziom, tutaj widzimy, że na DAXie szczyt wybity, a więc na Nasdaqu i na indeksach amerykańskich te szczyty z wczoraj też powinny być wybite i dobrym pomysłem oczywiście jest pomiar całego tego ruchu spadkowego, czy tak zwany pomiar ostatniej korekty i sprawdzenie, jak rynek reaguje na mierzeniach zewnętrznych. W tym wypadku oczywiście sto sześćdziesiąt jeden jest najważniejszy. No dobra, lecimy dalej. Co tam jeszcze nam zostało? Jeny. Tutaj bardzo ciekawy motyw związany z korelacją, czyli no jeden z pomysłów oczywiście, tak? Jak rozegrać motyw oparte na korelacji dodatniej, bo tutaj o tym mówimy. Są oczywiście drugie rozwiązania, czyli znaczy są dwa, tak? Motywy oparte na korelacji ujemnej, czyli rynki przeciwstawnie, tak, na jednym dajemy longa, na drugim shorta, lub korelacja dodatnia, czyli jednostronnie działamy, jednokierunkowo, więc jeżeli się przygotowuję do krótkiej pozycji na eurojenie, a przygotowuję się, no to sto sześćdziesiąt jeden i osiem jest w tym momencie dla mnie poziomem najważniejszym, sto czterdzieści trzy czterdzieści pięć technicznie wygląda dobrze. Tu mamy układ harmoniczny, mamy zewnętrzne mierzenie, no i tak, moi drodzy, to wygląda. X na dole, A, B, C i punkt D właśnie sto sześćdziesiąt jeden. Dolar do jena, U S D jen, zobaczmy. Właśnie to jest ta potęga, słuchajcie, tej korelacji, czy takich zagrań. Ja to często wykorzystuję, najczęściej między eurodolarem a funtem i eurojenem a dolarem do jena. Nie? I tutaj pokazuję ten wariant numer dwa, bo to się dopiero buduje, a więc też mamy troszeczkę czasu na to, żeby fajnie to przygotować, zaobserwować te zależności. Polecam je znać, bo naprawdę w day tradingu już od wielu, wielu lat je stosuję, czy w scalpingu, czy w nawet takich zagraniach pozycyjnych, tam troszeczkę na dłużej. E, układ harmoniczny, pytacie, czy jest równolegle na jenach? Tak, na eurojenie pokazałem, na, dolarze, na dolarze do jena, czyli U S D jen. W tym momencie go pokazuję. Oczywiście setup harmoniczny właśnie z tym takim wydłużeniem na sto sześćdziesiąt jeden również się znajduje. Bardzo fajny układ kraba i w jednym, i w drugim przypadku, tak? Więc właśnie to jest to, co mi pomaga w takich sytuacjach, że tworzy się praktycznie ten sam układ na różnych instrumentach, na różnych parach walutowych, a ja z góry wiem, na co czekać, a jakby kierunek jest jeden, bo pamiętajmy, że i na eurojenie miejsca na wzrosty mamy i na dolarze do jena również ten poziom sto trzydzieści trzy zero dziewięć według mnie do zaatakowania. Nadgaz na zakończenie, łapki w górę, pamiętajcie, kto jeszcze nie przybił wirtualnej piątki, no to śmiało, niech to zrobi. Nadgaz tutaj wybronił to sto sześćdziesiąt jeden, a wybronił sto sześćdziesiąt jeden, co prawda nadbite. Wczoraj pokazywałem taki głęboki układ harmoniczny.
Przypomnę go. On był, był, no i jest ciężki, tak? Bo tutaj zwróćcie uwagę, że zaraz, o, zniknęło, więc już pokazuję jeszcze raz. Tu mamy X na samym dole. Chcę przypomnieć to, co było wczoraj, tak? Tematem naszych rozważań A, B, B, C i punkt D, prawda? Pokazywałem zewnętrzne mierzenie fali B C jako wzmocnienie. Tutaj zwracam uwagę na to, jak cena na wysokości sto sześćdziesiąt jeden będzie się zachowywała. Było nadbicie, czyli standardowa pułapka, tak? To, co się często dzieje, czyli dolny cień wybijający. W tym momencie zwróćcie uwagę, że gaz ziemny nie jest jeszcze, przynajmniej ja nie mam takiego, e, takiego przekonania do tego, że e, wychodzimy wyżej, dlatego że zobaczcie, fala B C, a więc one to one, tak, overbalance tej fali wewnętrznej układu harmonicznego nie został ani zaatakowany, ani nie został wybity. Dlatego wniosek, słuchajcie, końcowy jest taki, e, ja bym powiedział, że to jest w tym momencie najważniejszy technicznie opór na gazie ziemnym, e, to jest Z Z B, czyli położenie punktu B układu harmonicznego, górna krawędź jeden do jeden tego zielonego boksa, no i okolice dwa czterdzieści, tak? Jeżeli tego poziomu nie złamiemy, tego nie wybijemy, no to jest według mnie dalej kierunek spadkowy. Wolumeny widzimy cały czas na czerwono z delikatną przewagą. Nie ma jakiejś bardzo dużej przewagi, tak? Bo nie widzimy, że jest jednostronna przewaga, natomiast czerwony chyba bardziej się w ciągu ostatnich kilku dni rzuca w oczy, a więc cały czas ta presja sprzedających podaży jest widoczna. Także tutaj proszę pamiętać o tym poziomie. Według mnie ten poziom na gazie ziemnym no jest najważniejszy, okolice dwa czterdzieści. Dobra, słuchajcie, tyle na dzisiaj. Na Twitterze jestem obecny, także ja za chwilę wracam do tradingu. O dwunastej piętnaście krypto. Standardowo pamiętajcie, codziennie słyszymy się dwa razy, co najmniej dwa razy, bo będzie tych tradingów, live tradingów więcej, spotkań na żywo, Fibo T V, Akademia, to wszystko będziemy jeszcze rozwijali. Spotkania u nas w biurze, jeżeli ktoś by chciał, to zapraszamy na wspólny live. A o dwunastej codziennie jest Forex, a o dwunastej piętnaście krypto trading, także za chwilę zaczynamy analizę Bitcoina, a na krypto też się dużo dzieje, także zapraszam do, dosłownie za minutkę. Miłego dnia Wam życzę, no powodzonka, do usłyszenia.